Cześć, tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku Pyknijmy w Polanie dwa. Już nagrywam na nowych słuchawkach, tak więc muszę jeszcze tu zobaczyć, czy wszystko dobrze się nagrywa. Więc tak zaraz zrobię takie małe cięcie i zaraz się widzimy, tak więc do usłyszenia za chwilę. Już jestem z powrotem i wszystko dobrze się nagrywa. Tak więc już wczytuję naszą ostatnią grę. Jeżeli będziecie słyszeć, że coś tam ciamka albo coś w tym stylu, nie wiem, albo coś, uderzenie o talerz, no to ja teraz jem ciasto, szarlotkę dokładnie, więc mam nadzieję, że nie będzie wam to za bardzo przeszkadzać. Po prostu jestem tak, tak mam ochotę na coś słodkiego, a mam akurat ciasto tylko, a jakbym jadł jakiegoś cukierka, to by jeszcze gorzej to było.
Siekiera w dłoń i do roboty.
No, dokładnie. Tak więc, jak to powiedział nasz drwal, myszka w dłoń i do roboty.
Palisada jak ta lala. To nie nasze, to wraże.
Mm, w ogóle sobie włączę stoper, stoper, tylko komórkę muszę wyciągnąć.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Aaaa.
Nie ma to jak zapach drewna o poranku.
Dobra. Stoper, stoper, stoper. Na piętnaście minut. I dobra. Ej, jedziemy z koksem. No, jakiś łoś. Zanim go zabiją, to ja sobie zjem ciasto trochę. Mmm.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
Nie no, delicja. Tak, będę wam robił smaka. Mmm, ale nie no, kurna, zajebiste. Dawno takiego nie jadłem. Muszę przyznać. No dobra, nie będę was tu kusił. Kurwa, cyc, co?
Nie jestem zmęczony.
Cyce jedne.
Czego trzeba prawdziwemu czego trzeba
Dobra. Wiecie co? Ja porobię teraz sobie wieżę magów. Tak jak wtedy robiłem, będę teraz spamować yy, tym deszczem ognia.
Nadchodzę.
Jeżeli wiecie, o co chodzi.
Siekiera w dłoń.
No, wiecie, o co chodzi w końcu.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Wcześniej to robiłem. W ogóle, ja, jaki kolor? Fioletowi. Fioletowi, tylko skąd oni idą? I się tak zastanawiam. Chyba stąd. Tutaj jest gdzieś ich wioska. Chociaż nie, oni idą tak jakoś dziwnie. Takie pierdoły z nich. Dobra, nie będę z nimi na razie zawracał głowy. Tak więc... Hmm... Nie wiem, co zrobić. No dobra, no to... Skoro możemy, to zrobimy już im ten deszcz ognia. Tutaj. Pyk.
Do dzieła.
Mm. Dobra.
Wróg nadchodzi.
O, mogę spokojnie. O, już nie ma maga. Jak fajnie. What the
Bijesz jak
fuck? Z- zostaw mojego drwa... E, drwala. Maga, wybacz mi, że cię nazywałem
Ktoś
Panie,
drwalem.
niszczy naszą palisadę.
buda stoi.
E, dobra, to ciebie tylko wybierzemy. Możemy nawet zrobić hop, kontrol jeden. Gdzie jesteś, magu?
Do boju. Wróg nadchodzi.
Kontrol jeden, kontrol jeden. No, żeby od razu już byli w tej grupie. Żeby nie musiał się męczyć.
Czego chcesz od swojego starego sługi?
Um, dobra. Ciebie zrobimy tak, żebyś im rozwalał te...
Ave Mirko! Morituri te saluci. Czy ja jestem złotą rybką, żeby spełniać wszystkie twoje zachcianki?
Kurna. Ja próbuję... O! O to właśnie mi chodziło. Pyk. I leci biała kula światła niebieskiego, które jednak zabija.
Który chce się spotkać z moją różdżką?
Nie no, jednak mimo wszystko e, ta gra jest, no, tak dla mniejszych dzieci też. Bo tak chyba od dwunastu lat.
Ślij się wici! Wróg nadchodzi!
Więc wiecie.
Ktoś niszczy naszą palisadę. Ola Boga!
Ale niektóre teksty tak się kojarzą.
Atakują nasz budynek.
Ja wiecie. No aż
Sam tego chciałeś.
strach pomyśleć, co by pomyślał takie dziecko. Już
Krwawie!
idź ty.
Pomocy!
Dobra, białą kulę wysłałem.
Ramuciaku i postrach.
Zaraz cię zmienię w krowę. No. I po krowie. Tak to się robi u nas na wsi. Mm. O kurwa. O, się prawie zakrztusiłem. Bo mi wleciało nie w tą dziurę. Dobra.
Co tylko księciunio rozkaże. Który chce się spotkać z moją różdżką?
No, właśnie, o tym mówiłem. Który chce się łow...
Broń płoń!
Fuck.
Skoro nie chcecie po dobroci.
Fuck. Fuck. Fuck.
Smutne wieści.
No i dupa.
Nasza postać zginęła.
Tak, to nie było dobre rozwiązanie z mojej strony.
Niemniej jednak, zaraz tutaj wyślemy naszego maga.
Przerwałeś mi podczas rzucania czaru.
Masz, panie, nowego poddanego.
Gdzie? No tu jest mag.
Czego chcesz od swojego starego sługi?
Nasz mag. To ty może wiesz. Pójdź tu.
Idę, idę.
Masz, panie, nowego poddanego.
Co czarodziejkę może zrobimy, bo niby taka dyskryminacja u mnie, że sami mężczyźni. Więc zrobię sobie czarodziejkę.
Masz, panie, nowego poddanego.
Ach.
Wolałbym jeszcze poleżeć w pierzynach, ale twoje słowo jest dla mnie.
Doprawdy?
Dobra, lecimy i dupa będzie najwyżej. Najwyżej zrównają nas z ziemią. Ale my się nie damy.
Robi się gorąco.
Wyt... Aha. To już wiem przynajmniej, gdzie jest fioletowa wyspa. Dobra, po nim.
Tylko mała ranka.
Szwak, nie, nie po nim. Zaraz będzie po nim. Dobra, jest po nim. Zaraz będzie koniec. Albo z nami, albo z nimi.
Wygląda to dobrze.
Nie dam się, nie dam się.
Szczurze chwosty w horyzoncie. Miało być inaczej, tak?
Mimo wszystko mamy gorsze zbroje. Znaczy lepsze zbroje. Ale ich jest więcej, o wiele więcej.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
Niech wszyscy się zbiorą i ich niszczą.
Szykujcie się, wojowie.
Ścinki honoraci.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Nasza postać zginęła. Nie no, mnie tam to za bardzo nie obchodzi, kurde.
Masz, panie, nowego poddanego.
Wow. O, teściowe. Kolejna postać, którą uwielbiam wyrzynać.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
I na pewno ci, którzy już są y, na tyle starzy, żeby mieć teściową, na pewno będą oglądając ten film uśmiechać się, gdy... A, zresztą robię to dla was, ha.
Tylko mała ranka.
Wiem, żebyście marzyli tylko o tym, żeby to zrobić, ale ja wam umożliwię tylko, żebyście na to patrzyli, niestety.
Nie wygląda to dobrze.
Więcej nie mogę zrobić. To jest Mirko? O ja pierniczę, zaraz zginie.
Honor rycerski jest najważniejszy.
Dobra.
Panie, nowego poddanego.
Uhu.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
Nasza postać zginęła.
No cóż, nie jest źle. Jak na razie.
Oj, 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 robi się gorąco.
Tylko mam nadzieję, że zaraz to wszystko wyniszczę.
Masz, panie, nowego poddanego.
Idzie wsparcie już.
Na pochybel nikczemnikom!
Jakieś pastuszki.
Nie wygląda to dobrze.
Nie wygląda to dobrze. Czemu? Pastuszek cię, nie wiem, kijkiem w dupę walnie i tyle. A ci się pastuszków boją. W ogóle ci co tu robią, na co?
Masz, panie, nowego poddanego.
Miało być inaczej.
Czego oni się z tamtej strony obawiają?
Zasiekę!
Są gdzieś tu jeszcze jakieś wieże? Chyba nie.
Zbliżają się.
Smutne wieści.
Gdzie?
Nasza postać zginęła.
A, po drodze giną. W ogóle nie wiadomo dlaczego. Oho. Oho. Krowa chyba go użarła.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dobra, Mirko, lepiej niech się w to nie miesza, bo... Albo dobra, jak zginie.
Szykujcie kurhany!
Robimy szybki zapis.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
To tylko mała ranka.
Dobra, jedziemy z koksem.
Owo.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Najpierw te wieżyczki rozdupimy.
Smutne
Co będziemy się cackać.
Nie na darmo ćwiczyłem
Nasza postać zginęła.
Nie wygląda to dobrze.
O, patrzcie. Kto nam tu przyszedł z pomocą?
Oczywiście.
Siu. Ło kurde.
Masz, panie, nowego poddanego.
Nie masz szans. Jeszcze drugi cię tutaj będzie z drugiej strony dupczył.
Zasiekę!
W ogóle tu jeszcze jeden. Kurna myśli, że... Podobno woje to jest dobra jednostka na łuczników, a jak się okazuje, patrzcie. Właściwie już zero, nie, zero ten damage'a to bije.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
Damage'a. No sorry, że tak czasem mówię slangiem angielskim, ale się tego nasłucha i tak dalej, nie? Jak to mówił kiedyś J J Joker. No wiecie. Ze słuchu się uczy bardzo dużo. No już właściwie skończyliśmy z ich wioską.
Nasza postać zginęła.
U P K A. No i jest idealnie już. Właściwie została nam chyba tylko jedna wioska.
Do dzieła!
Tak więc tutaj się zbiorę.
Masz, panie, nowego poddanego.
I wszyscy, którzy muszą, niech odpoczywają.
Jak ginąć, to w boju, nie we śnie.
Tego
Czemu, kurna? Ja pierniczę, Mirko jest debilem.
Masz, panie, nowego poddanego.
Nie chce pójść spać. Aha, już wiem, dlaczego nie chce.
Czas rozprostować gnaty.
To wiecie co? Zrobimy to tak. No i będzie po.
O, to czego trzeba prawdziwemu
No. I będzie z głowy, bo po pierwsze nie dosięgnie nas.
Będzie się lać.
I będzie po nim. Okej, po jednym i zaraz będzie po drugim. Hop, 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 hop. Jak karabin. O, jeszcze trzeci doszedł.
Długo się nie utrzymam!
Co? W T F. W T F. A, dobra, dobra. Łapię. I got it. God damn it, son. Aaaa, nie mogę dojść. Bez skojarzeń, proszę.
Tak jest.
Jestem.
Okej, no to w takim razie zaraz idziemy.
To lubię.
Nie czas na zbytki.
No, tylko Mirko niech się wyśpi. Ja przynajmniej mam teraz co robić, więc mi nie przeszkadza, że będzie spał z godzinę. No dobra, krótko będzie spał. Ale zawsze.
To szelmy.
Mm.
Atakują nas. Nie powiem.
Dobra.
Sypiałem już lepiej.
Tak więc zdążymy?
Oczywiście.
No, myślę, że zdążymy.
Na łuk Robina robi się gorąco. Pomocy!
Pomarańczowi jeszcze chyba zostali.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Czuję się zdrowy jak
Dobra, przechodzimy.
Smutne wieści. Nasza postać
Nie ma to jak
Tam do kata
zginęła.
zapach drewna.
biorą mnie!
Aha.
Miecze i topory w dłoń.
Dobra.
Atakują nas.
Nie wiem, czy... No kurna.
Uchodzić czy nie uchodzić? Oto jest pytanie.
Czy tędy muszę iść? Tak, najwyraźniej tak.
Ten miecz ucisza na zawsze.
Dobra. Poużywali.
Smutne wieści.
O
Nasza postać zginęła.
fuck.
Ola Boga, atakują nasza postać zginęła.
Nie dziękuję.
Do boju. Wróg nadchodzi.
Jednak poproszę bez frytek. Eee, gdzie ty, dupczaku, lecisz? Aha, nie, to...
Masz, panie, nowego poddanego.
Nie no, fajnie.
Czynię to.
Kurna. Będzie ciężko.
Nie próżnujmy.
Będzie ciężko.
Czas nagli.
Dobra, będziemy tu stać i czekać. Przynajmniej nie będziemy dopuszczać do siebie tych ludzi.
Masz, panie, nowego poddanego.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
Nie, to są ci... Kurna, jakieś dupsek mi tu puszczają pod oknem. Nie wiadomo po co.
A wolałbym książęce łoże, ale
Po cóż to?
Prawie wszyscy śpią.
Czas rozprostować
O, to czego trzeba
Masz, panie, nowego poddanego.
Ła, chodź tu.
wolę zamkowe
Hmm.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
wieresze.
Szykujcie się, druhowie.
Czas rozprostować gnaty.
No, no, no i elegancko, naprawdę, podoba mi się to.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Tak, żeby nie było za miło.
Czas rozprostować gnaty. O, to czego
Masz, panie, nowego poddanego.
wojowi.
Mm. Będzie ciężko. W ogóle co to niby takiego jest, bo tutaj jakaś zielona kropa mi się robi. Hmm, nie wiem. Dobra. Tak więc, czy ostatnia wioska Wieletów sprawi nam dużo kłopotów? I czy w końcu uda mi się dokończyć moje ciasto? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Pyknijmy w Polanie dwa. Cześć!